Za nami kolejna odsłona warsztatów kulinarnych organizowanych przez Centrum Współpracy i Inicjatyw Społecznych MCK Bełchatów.
Ostatnio przygotowaliśmy warsztaty, gdzie tak naprawdę my wiedliśmy prym w przygotowaniu dań. Tym razem postanowiliśmy wziąć tutaj, że tak powiem, młodzież. Jest z nami Rafał Kozakiewicz, kucharz naszej restauracji. I postawiliśmy teraz na to, żeby jednak uczestnicy przygotowali wszystkie dania, więc my jesteśmy dzisiaj tylko pomocą, są przepyszne, także warto.
Uczestnicy pod czujnym okiem Rafała Kozakiewicza z restauracji za kulisami odważnie sięgnęli po deski do krojenia, noże, a także blendery. Motywem przewodnim tej odsłony warsztatów były dania wege, przygotowywane w taki sposób, by można było je łatwo odtworzyć także w domu.
Zależało nam na tym, żeby wszystkie składniki zakupić w supermarkecie, żeby pokazać wszystkim uczestnikom warsztatów, że wszystkie dania można przygotować z supermarketu, ale w domu i nie trzeba do tego mieć restauracji.
Na ogromnym blacie kuchennym zagościły sezonowe warzywa i owoce, ale nie tylko.
Dzisiaj przygotowaliśmy warsztaty wege menu. Zdecydowaliśmy się przygotować także ryby, ze względu na to, że wege dzielą się na trzy kategorie. <laughs> Ludzie, którzy nie jedzą w ogóle produktów odzwierzęcych, tych, którzy nie jedzą po prostu mięsa. I zdecydowaliśmy się tutaj przygotować na przykład pudding chia z malinami, halibuta smażonego na maśle klarowanym z pire z batata i na sałacie. Dodatkowo pasta z suszonych pomidorów i cukinii, zupa minestrone.
Uczestnicy warsztatów zgodnie podkreślali, że te zajęcia to nie tylko doskonała forma integracji, ale przede wszystkim nauka, w jaki sposób można komponować posiłki i czym zastąpić mięso, by jeść nie tylko smacznie, ale i z korzyścią dla organizmu.